Siemano, witam wszystkich. Kolejna część projektu za mną, powieszenie dwóch jednostek zewnętrznych klimatyzatorów, czyli 3,5 kW i 2,6 kW. Może dla tych, co to montują, to nie jest żadna sztuka, ale jak wiecie, u mnie trzeba wszystko zrobić od nowa tak naprawdę, zbudować podstawę i całą resztę. Także tak wygląda 3,5 kW jednostka tutaj w tym miejscu, a 2,6 jest z tyłu. I oczywiście mam dla Was cały film od początku do końca, jak to się działo, z czego zbudowałem podstawy, jak to mierzyłem. Ja to amatorsko robię tak naprawdę, że się uczyłem tutaj. I tutaj mamy jednostkę 2,6 kW, która będzie obsługiwała parter, tamta będzie obsługiwała piętro. Tam będzie więcej roboty, bo trzeba linię freonową długą robić. Tutaj tylko będzie przez ścianę i tyle. Także tyle, że tak powiem, mamrania. Zapraszam Was, jeśli kogoś interesuje, jak te jednostki zamontowałem.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, czas brać się za montaż jednostki zewnętrznej klimatyzatora 2,6 kW, bo już przebity przez ścianę jestem, także mniej więcej będę wiedział, gdzie będzie stał. Będzie sobie tutaj stał na gruncie, nie będę go wieszał. Myślę go ustawić na takich trolinkach. Dwie powinny wystarczyć bez problemu. Jakiś stelaż zrobię, żeby był troszeczkę wyżej. Tylko mam tu jeden taki problem. Muszę ustalić, dokąd sięga mi tutaj po prostu dach i rynna, bo widzimy, jak mi śnieg leci z góry, a na górze nie mam żadnych tych łapaczy do śniegu, to żebym sobie właśnie jednostki tym śniegiem nie zmiażdżył, tylko żeby właśnie spadał ten śnieg przed jednostką. Chciałem do tego w celu użyć lasera, tylko no niestety, ale dzisiaj jest za jasno. Spróbuję to jeszcze w nocy sobie ustalić mniej więcej, ale nie ma problemu, tam na górze mam okienko. Oj, teraz po oczach. Tam na górze mam okienko, to otworzę okienko, wystawię metr i zobaczę, ile jest od elewacji. A tutaj jeszcze jest troszeczkę ta elewacja schowana, kilka centymetrów, także myślę, że się z tą jednostką 2,6 kW wymieszczę. W tym właśnie tutaj będzie za 60 cm, także nie powinno być problemu. No to nic, trzeba się brać do roboty. No i odpaliłem <laughs> nocne zdjęcia. Normalnie teraz jak linia jak w Matrixie, tylko <laughs> przy lampie nie widać. Ale ważne jest, że widzę Ważne, że widzę już teraz, gdzie jest krawędź rynny. I teraz mogę śmiało sobie wymierzyć. O, nawet mi zostało jeszcze więcej. Mogę sobie śmiało wymierzyć, ile mam. I mam, już momencik. Oj, tak chyba nic nie nakręci. <laughs> Ciemno, <laughs> dobra. Ale grunt, że ja widzę. No i okej, pierwsze pomiary porobione. Mniej więcej wiem co gdzie jak, także czas się brać za robienie ramek podstaw pod te klimatyzatory. Z racji tego, że stal ma jakieś chore ceny, że tak powiem. Także jeden słupek z odzysku, to jest ceownik, pójdzie na podstawy. Przetnę go na pół i będę miał z tego dwa kątowniki. Tu jest grubość chyba ze 6 mm. Zaraz moment, mam tu gdzieś ten. Oj. A tutaj na świeżo zobaczymy, ile mamy. A nie. Moment, no nie, prawie 6 mm ma. Jakieś 5, 5,5. No ja musiałem patrzeć, a no niestety łapie tło i jest problem. Około 5,5 mm ma. Prawie 6. Także przesadzone jest konkretnie. Przetnie się na pół, potnie się na odcinki, bo już mam, pomierzyłem sobie i już tak wiem, że podstawa ma mieć 32 szerokości, 55, 28 mam otwory. Tutaj długości, takie sprawy. Jedna ramka to będzie, bo to będzie wisiało z przodu pod 3,5 ten jednostkę i to będzie wisiało z przodu przy ganeczku, także tylko takie coś mi trzeba i później pójdzie zastrzał na podstawkę i to sztywność będzie trzymało, bo to jest za grubo blacha, żeby się wyginało. A pod 2,6 tutaj będą dwie trelinki pod spodem, to zrobię dwa takie no kwadraty, prawie, no bardziej prostokąt, bo jest 32 na 30. Zrobię takie dwie, na dole jeszcze czymś połączę, a od góry będą połączone jednostką, także ani to się nie rozejdzie na boki, ani nic. I ogólnie wysokość całości będzie 60 cm, także nie będzie problemu i z śniegiem, który, jak to mówiłem, będzie walił pod spód, pod te trolinki i ogólnie z odprowadzaniem cieczy. Także co, trzeba brać kętówkę, powycinać te, potnę sobie na odcinki, ile mi trzeba, ramki pospawam i będzie dopasowywanie, wiercenie, malowanie. Pocięte, wymiar złapany. Tu postanowiłem z tyłu dać płaskownik, bo dojdzie mi do kątownika, to zrobi sztywność. Także wymiary połapane są, bączek w gotowości. No to jedziemy. Pospawane, pierwsza przymiarka.
Tutaj będzie, no mniej więcej jednostka będzie z jednej strony wystawać, z drugiej też troszeczkę będzie wystawać jednostka, to się nic nie dzieje, bo tutaj daszek dochodzi, drzwi w to nie będą biły. Tutaj sobie muszę jeszcze zrobić zarys rury, żeby wpuścić to w tą rurę. Tutaj oprzeć, tutaj wpuścić, żeby to wspawać. I praktycznie do ruszenia nie będzie. I do tego wszystkiego takie gumowe amortyzatorki pójdą akurat, bo tutaj jeszcze się może na budynek przenosić wibracje, a inne będą już na gruncie stały, także tam już na sztywno, chyba że jakieś zdobędę takie gumy to podłożę, czego nie. Jest mniej więcej docięte, reszta się tam spawa na rureczkę. Poziom jest, troszkę tam uciekło z wykrzyżu, ale to się nic nie dzieje. Nie bójcie się, to tu nie zostanie, będzie inna podstawka. Także bączek i jazda. Pierwsze spawanie zrobione. Powiem wam, nawet mi się podoba ten spaw. Tylko nie wiem, czy ja... O, jest ok, ale inna sprawa. Miałem tutaj jeszcze poprzeczkę robić w dół albo coś takiego innego. Ale powiem wam, ja się na tym, że tak powiem, wieszam. I to ani myśli ruszyć się. No jakby nie było, jest tutaj szóstka kątownik. Tutaj mamy też, kąt jest zaparty. Także nie wiem, czy tylko nie zrobię tutaj takiego jakiegoś takiego kruciaczka tutaj, o, żeby taki subtelny był. I mi się wydaje, że to wystarczy, bo to skosa przy ten, znaczy ten, takiego nie zrobi, jak to się nazywa, wykrzyżu, jak to w offroadzie nie zrobi, bo to teraz trzyma się głupie. Także postawię teraz jednostkę, odrysuję sobie, gdzie mają być otwory, bo to takie mierzenie, metrem mierzenie, a później wam pod ukos coś nie wyjdzie i tego się człowiek niepotrzebnie denerwuje. Także no to idę po jednostkę, stawiam i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I tak to będzie wyglądało. Bo ta część i tak za słupem może stać, to się nic nie dzieje. Tutaj linia freonowa mi wychodzi z tyłu, od tej strony. Oj, moment, tu nie ma ostrości. Linia mi wychodzi tutaj normalnie, elegancko. Pójdzie sobie tutaj albo po rurce, a potem tam do tego otworu. Otworu nie dało się bardziej przesunąć, bo tam już jest ściana wewnętrzna, także nie było opcji. No i jednostka wejdzie pod dachem po całości, bo daszek mi wychodzi tutaj. Także tu jest po całości jednostka. Drzwi w nią nie walną. Także z każdej strony jest w porządku. Drugie drzwi też mi w jednostkę nie wejdą. Wejdą. Nie wejdą w jednostkę.
Można było dać tutaj bliżej, ale i tak mi miejsce zajmuje, czy tu, czy tam. A stąd mi lepiej będzie skrapliny odprowadzać tak naprawdę. A za to z tyłu będę miał dużo powietrza do pracy. I będzie sobie, o, ładnęło. I powiem wam, i będzie miała dużo powietrza, to będzie miała więcej energii do przetworzenia. No i powiem wam, postawiłem ją. I co? No i kurde, tutaj coś takiego zastrzału delikatnego dam. I powinno wystarczyć, bo największy ciężar jest tutaj, bo tu jest sprężarka i cała reszta i ten największy ciężar nawet jest wystawiony na przeciwwagę na drugą stronę, a tutaj to tylko mamy trochę tego, trochę miedzi i innych tam wiatrak i nic więcej tak naprawdę. Także mi się wydaje, że nie trzeba będzie nie wiadomo jak tego podpierać, a swoim zwyczajem zawsze tu lubiłem spornik wstawić nie wiadomo jaki. Także zastrzał się tutaj jakiś da, taki o delikatny i tyle. I będzie elegancko, bo nie ma potrzeby nie wiadomo ile. Ona też nie waży. Ona nie wiem, może ze 30 kg waży. Także kropki mam zaznaczone. Już będzie do wiercenia. To co, wezmę zastrzał, zrobię, powiercę, dam gumy. Zastrzał zrobię, pomaluję i zawieszę jednostkę, niech sobie tutaj stoi. I będziemy dalej do tego lepić resztę. No i tamtą podstawę udało mi się pomalować tylko w podkładzie i się rozlało. Także biorę się za... Teraz za ten temat się biorę. O, takie coś, tylko tu raczej będzie bez spodu. Będą tak miałem z Ibro, będzie góra, dwie nóżki. Tutaj na dole będą, jak to się nazywa? Kostka brukowa taka duża. I mi się wydaje, że to wystarczy. Także potnie się raz, dwa, trzy kawałki na pół, mamy 6 i będą gotowe nóżki. Przestało padać, także na wieczór jeszcze pierwsza warstwa. No oczywiście jak się paćka w jednym miejscu, to już trzeba lecieć wszystko w koło. Także słupki też. Jeden, drugi w moim ulubionym kolorze zielonym. Także jutro jeszcze na drugi raz pomaluję i myślę, że montaż tych, no nie zderzaków, tylko amortyzatorów i jednostkę można stawiać, niech sobie już chociaż wygląda. Także do jutra. Także pierwsza wisi, amortyzatorki założone. Małe pchocki, klocki były trochę, bo to jest akurat, to jest jednostka 3,5 kW, a miarę brałem na 2,6, tylko ogólnie jednostki są wymiarowo identyczne. Tylko okazało się, że ta miała tutaj troszkę nóżkę pogiętą, nawet śruby nie mogłem wstawić, także trzeba było jej troszeczkę pomóc.
I musiałem, otwory miałem na dziesiątkę, na trzynastkę wszystkie porozwiercać, bo mi się tu jakieś rozjazdy porobiły delikatne. O, widzicie, tu też jest wgięte, gdzieś przy transporcie się musiało wyjąć, ale to tam nie wpływa na całość. Także amortyzatorki pozakręcałem, zaczęło mnie w każdą stronę naciągać, a to nie ma sensu, żeby to naciągało, to porozwiercałem. Tutaj też mi wyszło poza, że tak powiem, no moment, bo mi łapie tło z tyłu. O, mamy, nie mamy. O, teraz łapie co ma łapać. I tu mi wyszła, widzicie, śruba poza, ale to raczej nie ma wpływu, bo stopka jest po całości. Uciec nigdzie nie ucieknie, bo tutaj mamy otwory pełne. Także to trzyma w każdą stronę, w jedną i w drugą, tam trzyma podkładka. Uciec nie ucieknie. A na przyszłość będę wiedział, żeby to bardziej przy kolejnej bardziej to do środka schować, albo sobie zrobić większe fasolki po prostu pod spodem. Także człowiek się uczy, tu się nic nie dzieje, bo są duże podkładki. Także jadę z drugą 2.6 do roboty. No i tak to jest, jak się robi z czegoś, z czego się nie wie tak zrobić. Miała być góra z tego ceownika przeciętego, ale znalazłem kawałek rurki profilowej. Akurat z długości miała na, że tak powiem, dwie podstawki. To będzie ta wzdłużna podstawa klimatyzatora, czyli będzie jedna noga, druga jego noga obok. To będzie góra. Nogi są zrobione z tego ceownika, a na dół dam płaskownik. I tutaj muszę się trzymać wymiaru 20 cm, a już wam powiem dlaczego. A, jeszcze przy okazji, nauczony doświadczeniem zrobiłem sobie otwory FI 12, a śruby pójdą ósemki, bo tutaj na razie nie mam żadnych amortyzatorków i będę miał pole do manewru, że tak powiem. Podkładki da się szersze i nie będzie problemu. No bo pojawił się temat skroplin. Jak widzicie tutaj skropliny lecą odtąd, tu, tu, tu i tu, i tu, i tu, i wszędzie, nie? Można zaślepić, ale ja nie mam zamiaru tego zaślepiać. Im więcej wylotu tych skroplin, tym lepiej. Także ja to praktycznie mam tutaj od mocowania do pierwszego mam 5 cm, a później już mam 30 cm dalej i kolejne mocowanie. Tylko że ja będę tą jednostkę stawiał na tralinkach. I myślałem dać dwie tralinki na płasko, tak jak widzicie leżą, nie? To jak ja je dam na płasko, to one mi się praktycznie od mocowania do mocowania jest chyba 42, one mi się no, pod klimatyzatorem będą. No to nie ma sensu, żeby mi te tralinki lały, to ma być przestrzeń, no i tutaj coś się tam wymyśli do spustu. No i wymyśliłem, że te tralinki postawię w ten sposób.
Ja je wkopię o dotąd w ziemię, także już będą stabilnie w ziemię stały. Później obok jeszcze coś ocynkowanego kupię z jednej i z drugiej strony i to przyłapię, żeby w żadną stronę się nie kiwnęło, ani w tą, ani w tą. I tutaj mam 20 cm, także klimatyzator ma 30, podstawa ma chyba 30, 28, chyba jakoś tak. A cały ma 30, a tam ma 33 chyba, to jest na dziury, jakoś tak, nieważne. I tutaj właśnie zrobię tą ramkę, a chodzi o podstawę tą, co spawam, czyli 20, żebym tutaj płaskownik miał na tym, żebym miał jak go przykręcić. I nogi pójdą do góry i już te mocowania będą wystawać u góry. Także to się wkopie. No i jeszcze pomiędzy będę ten dwa pręty się wstawił, żeby to górna część była jednolitą ramką, a to był fundament, żeby to się nie kiwało jedno o drugie i mi się wydaje, że będzie. Tak sobie będzie stało, tylko że tutaj. To ma stać sobie tutaj, prawda? Bo tutaj mamy otwór. Także idę spawać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwsza już jest. Powiem wam, szczyt prostoty to nie jest, ale jakoś się to ustawi. Ogólnie jak się jednostkę postawi, kamienie wkopie, wyrówna się, to poziom będzie. Może tam troszeczkę na bok będzie uciekało. No niestety to nie jest fabryka. Nie mam stołu, żebym zaciski założył, było elegancko. Ale powiem wam, w tych dwóch podstawach to jest chyba więcej stali jak w tym całym klimatyzatorze, co będzie na tym stał. <laughs> Także mi się wydaje, że będzie ok. Pierwsza jest specjalnie zrobiona, że jest w tą stronę bardziej blacha wypuszczona, bo tutaj za chwilę się zaczynają tu skropliny. Druga to już nie będzie problem, bo tam jest 10 cm do skroplin, to normalnie pyknę na środku, a nawet tą blachę i tak wypuszczę wtedy w drugą stronę, żeby jak najwięcej mocowania było po prostu w betonie, żeby ten beton nie pękł ani nic. Tutaj pójdą kołki dwunastki, dwa. Mi się wydaje, że to tego atom nie ruszy. Także jedną mam. Się zastanawiam, czego tak wysoko nie zostawić. To jest około 60 cm, no ale go puszczę 20 niżej, to 45 cm mi się wydaje, że wystarczy pod jednostką bez niczego. Jest i druga, także pomalować jeszcze i kręcić to. Złapię w podkładzie, powiem wam. Będę kręcił do tych trolinek, ustawiał. Takie śruby mi się wydaje. Kołki wystarczą, kołki dwunastki, tu jest śruba chyba ósemka. Nikt nie będzie ani się na tym wieszał, ani z tego strzelał, ani nie wiadomo co robił. Także nie ma problemu, powinno wytrzymać bez niczego.
Góra będzie złączona jednostką, na dole jeszcze może coś tam, chyba dwie terlinki razem, dam jakiś płaskownik, żeby się nie przesuwały. Jeszcze według siebie i wystarczy tak naprawdę, bo jak to będzie z gruntem pracowało w zimie, to i tak nie jest połączone z domem na sztywno, tylko rurami, a rury się poddadzą i też będą się odginać albo w jedną, albo w drugą, nie? To się nie podnosi nie wiadomo ile, bo pamiętam, jak były mrozy po minus 25, tam 2-3 cm miganek do góry rósł. Także nie powinno być problemu żadnego. Nóżki już w podkładzie, przyszedł czas na dopasowanie, żebym ja później z tymi trelinkami się tam nie męczył. Także posadziłem go sobie, śruby sobie mniej więcej tak na środek wszystko wypośrodkowałem, do deski przekręcone. Teraz są na dole spawane pręty szesnastki, bo on będzie stał na trelince, a ta trelinka może pracować z tą ziemią, nie pracować, różne mogą być rzeczy. Zacznie się to rozchodzić, a jeśli tutaj jest na śrubach w jednym miejscu złapane, to już góra nigdzie nie pójdzie. A też żeby się nie rozjeżdżało mi na boki, to te dwa pręty będą praktycznie to trzymały w miejscu. Jak to jest elektrodą czwórką pospawane, szesnastka pręt do szóstki ścianki, jeszcze poprawię z drugiej strony. Dlatego normalnie, jak to ja to mówię, atom nie ruszy. I będę miał gotowe, odkręcę agregat i będę sobie mógł wszystko poziomować elegancko, bo ta ramka też mi tak wyszło, nie wyszło, troszeczkę tam uciekło, no jak to jest, jak się na kolanie spawa, <laughs> nie ma się przyrządów, no to tak to wychodzi. No ale jest, stoi fajnie, stoi na desce, nie przewraca się, czyli jest w miarę równo, bo deska do niczego nie przyczepiona. Także jadę, ściągam jednostkę, spawam z drugiej strony, maluję i idę się brać za wkopywanie tych trolinek. I jak ramka jest gotowa, to też łatwiej sobie wszystko wymierzyć od trolinki. Praktycznie tylko muszę po zewnętrznej stronie tutaj podkopać na równo. Wyjście mam tutaj 20 cm przesunięcia. Będzie elegancko. Także wiodę roboty. Także wkopane stoją. Mamy, o właśnie, bo nie zmierzyłem nawet na szybko. Szybka miara będzie. Do jednostki jest od ziemi. Już wam mówię. 52 cm jest od ziemi do jednostki, nawet 53, także nic pod nią, że tak powiem, nie urośnie, nie zablokuje. Ja i tak tutaj jeszcze myślę zrobić taki jakiś pod spodem jeszcze taki wyrzut tutaj. Studnię zbiorczą zrobić dopiero tutaj, jak ktoś mi nawet powiedział, żeby nie kopać w dół, tylko przekopać dalej i odgonić od fundamentu po prostu tą wodę, bo u mnie w fundamencie ogólnie woda stoi, bo tu jest teren taki, że jest dużo wody, ale mówię mi, tej wody z tego lepiej w fundament nie wpuszczać.
Bo już nie będzie dobrze. Także wykopać taki, no taki rowek coraz niżej, niżej, niżej. Wyłożyć go agrowłókniną, sypnąć kamienia. Ja nawet chyba rury mam takie z PCV-ki, to może je ponawiercam. Wsadzę taką rurę, żeby się przez nią przesączało do gruntu. I tak, no z tego się za dużo nie będzie lało, bo to jest jednostka 2,6 kW i praktycznie na okres przejściowy. Najwięcej to się tam, gdzie amber będzie stał, będzie lało, bo on będzie najpierdzielał w tę najgorszą pogodę, ale tam akurat mam za ścianą, bo to będzie tam za rogiem. A podejdziemy. Tu trzecią trzeba jednostkę jeszcze postawić. O, tutaj będzie stał amber, gdzie ten bez rośnie. Otwór już zrobiony. Ale tutaj mam taki, tak naturalnie jest spad w tamtą stronę, tam, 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 tam. Także też przekopię gdzieś tak albo tak pod ukosem w tamtą stronę i naturalnie też będzie ta woda uciekała. Dajcie znać, czy to dobry pomysł, czy zły. Także, no nic. W poziomie jest. Mi się wydaje, że ciężar trolinek jest, jedna trolinka waży więcej jak cały klimatyzator. Także nie będzie tego, że on to przewróci w dół. Są dwie. Wszystko jest razem spięte. Także nie ma szans, żeby to gdzieś poleciało. A jeszcze dodatkowo linia freonowa będzie tu trzymała. Ona nie jest od tego, no ale tam jest kawał miedzianej rury. Także nie powinno być żadnego problemu i to, żeby nie wiem co tu znowu wiatry zawsze wieją stamtąd albo w tamtą stronę, to też tego nie przewróci. Także mi się wydaje, że jest ok. Dajcie znać z doświadczeniem, bo to mój pierwszy raz. Czy jest będzie, czy nie będzie. Mi się wydaje, że będzie. Także biorę to, maluję. Ponawiercam otwory. Mam nadzieję, że tralinka nie pęknie, bo się zdenerwuje delikatnie mówiąc. I co? I można postawić drugą, niech sobie stoi. No i jest druga. Stoi. Na razie troszkę krzywo, bo jak ma tutaj postument uciekł, ale to się nic nie dzieje. Ja sobie ją później poziomuję, bo czekam jeszcze na amortyzatorki od Przema. Mam mi przysłać 8 sztuk. Także tylko od niego przyjdą na śrubę ósemkę, to sobie dam do tego Imoto i tamtego Imoto. A tamte, co mam tam na dziesiątkę, pójdą do Ambera. One są takie konkretniejsze, także Amber ciężki. I słuchajcie, tyle by było w tym filmie, bo materiału już mi się trochę parę minut zrobiło. Pomału do przodu biorę się teraz za elektrykę. Muszę, no daję na razie tylko przewody, tak, bo tu jest najprościej. Bo tutaj tylko jednostkę jest zaraz za ścianą, prawda, także sygnałowy cyk, pyk i ten, i zasilanie się puści. Tutaj nie problem, tylko zasilaniem będę musiał jechać po pomieszczeniu het, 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 tam aż tylko do kotłowni muszę wejść, bo mam tutaj na dole 2,5 przewód, ale ja chcę mieć to wszystko na osobnych bezpiecznikach, każdą jednostkę i do niej monitoring. Także no, trzeba będzie parę złotych na przewód wydać, podciągnąć 3 razy 2,5, będzie spokój święty.
Co wam więcej mogę powiedzieć? Pozdrawiam Was serdecznie, słoneczka życzę w dzień, deszczu w nocy. Trzymajcie się ciepło. A, o, jeszcze jedno. Miałem mieć 15 cm, a wyszło więcej. Właśnie, ważna rzecz, bo tutaj było cały czas o tym. Jednostka ma tutaj 18 praktycznie. Mam 18 cm, żeby powietrze sobie wpadało. Nie ma problemu. A zwiniemy więcej. Do czoła jednostki, do wentylatora jest 47, a jak żeśmy mierzyli, chyba było 65. Koniec dachu, także zapasu jeszcze jest, jak widzicie. I ten śnieg, który będzie tutaj mi z góry leciał, o, będzie leciało. Tutaj czapa będzie się rozbijała i będzie waliła pod właśnie pod stelaż tak naprawdę. A ten stelaż pancerny, że nie ma opcji, żeby go wyrwało. I oczywiście w zimie tralinka będzie przymarznięta do ziemi, to też tego nie ruszy. Także pozdrawiam Was serdecznie. Słoneczka w dzień, deszczu w nocy. Trzymajcie się ciepło.